Cześć rybeczki w czytanku na pełni księżyca w naszym znaku, czyli w rybciach. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy u rybek. Jakie, jaka jest wiadomość, jakie jest przesłanie na ten czas. No i rybcie. Nawet jeśli przy, yy, Boże, nawet jeśli obejrzycie ten filmik yy, po pełni, to też się nie przejmujcie, bo a, te procesy, które się uruchamiają dzisiaj, na pewno będą na nas miały długofalowy wpływ, więc pewnie znajdziecie mimo wszystko tutaj wskazówkę do tego, co się, co się dzieje u Was. Dobra, kochane, no to lecimy. Przesłanie, wiadomość dla rybek na pełnię księżyca w rybkach. Doskonałość Twojego życia. I lecimy. trzydzieści. trzydzieści. No zobaczmy. Tup, tup, tup. Okej, dobra. Lecimy. Czy widziałeś kiedyś burzę pokazaną z góry? Wydaje się ona tak piękna i efektowna. Burza widziana z ziemi jest zjawiskiem dużo bardziej gwałtownym. Tak samo jest z pięknem, którego doświadczasz teraz w życiu. W tym momencie postrzegać, postrzegać je jako coś wywołującego niepokój, a nie zachwyt. Możesz odczuwać je jako wewnętrzny chaos. Możesz mieć wrażenie, że zaraz coś od środka wybuchnie, jakiś niepokój czy lęk, którego nie potrafisz do końca sprecyzować, lecz wiesz, że kryje się w tobie. Być może chaos rozpanoszył się już na dobre, a jakaś osoba lub sytuacja w twoim życiu <clears throat> wywołuje spustoszenie, zamieszanie, zmianę lub niepewność w twoim świecie. Niezależnie od tego, czy chaos jest niewielki, ogromny, wewnętrzny czy zewnętrzny. Ta karta ma dla ciebie jedno przesłanie. Wszystko odbywa się zgodnie z idealnym wyższym porządkiem. W tej chwili szaleje wokół ciebie kosmiczna, duchowa burza, która ma na ciebie ogromny wpływ. Burza oczyszcza wszystko wokół, sieje zamęt i przygotowuje cię do tego cudownego, świeżego i radosnego uczucia, które pojawia się, gdy ta już w końcu przeminie. Jeśli wyciągną... Dobra, to nie, bo tutaj przy innej karcie jeszcze się tu pokazuje przekaz. Jeżeli nie wierzysz, że cokolwiek się dzieje, nawet coś znikomego, ponieważ czujesz się zblokowany, odrzucony, znudzony, bezsilny lub wyeksploatowany, ta karta również ma dla ciebie wiadomość. Bez względu na to, co ci się wydaje, tak naprawdę liczy się jedynie wieczny, żywy, twórczy geniusz wszechświata. Nie zapomniano o tobie, nie zostałeś pominięty ani odtrącony. Burza, która ma się wkrótce rozszaleć, jest w twoim własnym sercu. Zatańcz wyzwalający taniec deszczu. Wściekaj się, płacz, módl się, tańcz, maluj lub śpiewaj. Wyraź wszystko, co potrzebujesz, tak jak potrzebujesz wydobyć energię zblokowaną w twoim sercu. Następnie przywołaj potężną doskonałość twojej ścieżki życia, ponieważ przymierza się ona do kolejnego twórczego zwrotu spirali życia. Jeszcze raz zaufasz życiu i ponownie zobaczysz, jak jego kwiat rozkwita w tobie i wokół ciebie.
Rybciu, tutaj mamy tekst. Tekst uzdrowienia. Ja przybliżę tą jedną stronę. Możecie sobie to zrobić. Zatrzymajcie film, zróbcie sobie screena i w dowolnym momencie możecie sobie użyć tego, tak? Tu jest jedna strona, a tu druga. No więc co, czeka nas burza? Ja już jedną wieżę przerobiłam w wakacje i na razie by mi wystarczyło, no ale może, może coś się tutaj odkryje nowego. Ale okej, no to co? To zakasujemy rękawy, rybcie i jedziemy z tematem, bo pamiętajcie, że każdy taki zwrot akcji e, daje nam szansę na coś nowego. Wychodzimy z jakichś schematów, pojawiają się nowe możliwości, więc to jest fajne, na tym się skupiajmy. Co księżycologia nam tutaj podpowie dla rybek? Proszę księżycologię, wyrocznie księżycologii o przekaz dla rybek na pełnię księżyca w rybkach. Znaj swoją wartość, znak zodiaku byczek, jeżeli dla kogoś jest to istotne. Znaj swoją wartość i oddychaj przez napięcie albo oddychaj bez napięcia. Niektóre, dla niektórych może być to przekaz po prostu, żeby zwrócić uwagę na swój oddech. Znak zodiaku Skorpion, jeżeli to też Was gdzieś interesuje. Może być to istotne podczas tej pełni. Eee, żebyście zwrócili uwagę na swój oddech, w sposób, w jaki oddychacie. Kiedy pojawiają się emocje, oddech potrafi nam bardzo ładnie tutaj pomóc, ustabilizować, wprowadzić no, ten stan relaksu i, i uwolnienia tego napięcia. No i znaj swoją wartość, poznaj swoją wartość, uznaj swoją wartość w świecie. I to jest też bardzo istotny mm, czynnik dla Was podczas tej pełni i dla mnie też. E, aczkolwiek ja już nad poczuciem własnej wartości pracuję od dawna, więc jedynie co, no to mogę wspomóc się jakąś dodatkową afirmacją, czy, czy powiedzeniem sobie kilku miłych słów do lustra, jak się gdzieś tam będę oglądać. I polecam Wam to też. To jest fajne, żeby, żeby zrobić samemu sobie przyjemność i czasem, czasem jest to niezwykle pomocne. Dobra, i jeszcze z wyroczni uświęconych twórców. Co dla rybeczek? Co dla rybeczek? Jakie przesłanie dla rybeczek na pełnię księżyca w rybciach? Wróć do korzeni. A na spodzie? Zatrzymaj się, odpuść, odzyskaj równowagę. czterdzieści osiem. Tu, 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 dobra.
Żywiołami w większości kręgów y, magicznych są ziemia, ogień, powietrze, woda i duch. Wszystkie te żywioły tworzą całą materię i życie. Nadszedł moment, by rozłożyć wszystko na czynniki pierwsze i wrócić do korzeni. Jakie są podstawy tego, co budujesz? Jeśli jesteś wytrawnym twórcą, jaki był twój oryginalny plan lub marzenie? Istnieje duże prawdopodobieństwo, że rozwinąłeś się od początku swojej podróży i może nadszedł już czas, by zmodyfikować swoje plany, żeby nabrały one teraz dla ciebie większego sensu. Wróć do podstaw, gdy odkrywałeś świat jak dziecko i patrzyłeś na wszystko po raz pierwszy. Świeże spojrzenie zapewni ci świeżą perspektywę, a kiedy rozłożysz coś na części pierwsze, możesz je złożyć z powrotem w inny sposób. Spójrz jeszcze raz na to, co robisz i co już zrobiłeś. Zwróć szczególną uwagę na magię, która jest już dla ciebie dostępna. Może to dobry moment, by odciąć się od wszelkich dodatkowych dramatów, rozwiązywania konta- rozwiązania kontaktów i ponadprogramowych zadań, które nie są w stu procentach zgodne z twoimi podstawowymi wartościami i by przywołać żywioły, gdy powracasz do swojego własnego rodzaju żywiołu. Jakie najważniejsze pragnienie napędza wszystko, co robisz i co zawsze pozostaje niezmienne? Hmm. Tu jest jeszcze główne znaczenie. Pora wprowadzić nieco elementarnej magii do swojego życia, wyjść na zewnątrz, zrobić coś czarodziejskiego lub dzikiego. Odpuść, yy, odpuścić sobie to, kim uważasz, że musisz być, wkroczyć w swoje, w swoje elementarne ja. Przesłanie o opiece nad sobą, uwolnienie się od pragmatyzmu i logiki, czas odkrywania świata z dziecięcą ciekawością, pokonanie lęku przed zmianami i lęku przed próbowaniem nowych rzeczy. No to ryby, no, wskakujemy na głęboką wodę, jak to się mówi. To jest czas, żebyście rozpoznały te wszystkie tematy w sobie i zaczęły działać. Ja też. Spokojnie, ja też. <laughs> Nie jestem tu wyjątkiem. Zawsze jest coś nowego do odkryciu, do odkrycia. Um, on zawsze gdzieś tam jeszcze człowiek przed czymś ucieka, więc no zobaczymy, co ta pełnia odkryje. Zwracajcie uwagę też na swoje sny, na intuicję, na to, co do was przychodzi w taki dosyć niespodziewany sposób, na synchroniczności, godziny, liczby. To też może być dla was jakaś podpowiedź. Okej, rybcie, no to co, kończymy. Dziękuję wam za uwagę. Podzielcie się w komentarzu, jak wy to widzicie, jak to czujecie i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!